Cześć wszystkim. Dzisiaj się pośmiejemy z cen kart graficznych, jak co miesiąc. Nie będę tego ukrywał. Tworzenie polecanych już od ponad roku ma dość średni sens, ale z drugiej strony przyzwyczaiłem się, że siadam w tym miejscu i rozmawiamy o tym, jak wyglądają polecane w każdym kolejnym miesiącu. Przyszedł grudzień, mamy za chwilę koniec roku, ale trzeba omówić to, jak wyglądają zestawy właśnie pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I tutaj od razu jest informacja, że grudzień przynosi bardzo złe wieści. Otóż tradycją świąt jest nie tylko karp, nie tylko pierogi z kapustą i grzybami, ale także rosnące ceny zestawów komputerowych czy w ogóle całej elektroniki. Kolejny raz niestety padło na karty graficzne, które względem poprzedniego miesiąca, jak tutaj jest podana informacja, podrożały nawet o kilkanaście procent, a R T X trzy tysiące sześćdziesiąt nie kosztuje już trzy tysiące złotych, a nawet trzy tysiące osiemset. I to nie jest sen na jawie. To taki skrót informacji przed przejściem do polecanych. No i proszę bardzo, oto te piękne polecane. Bardzo skromna lista. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy zaczynałem przygodę z polecanymi, to zestawy liczyły no, kilkanaście propozycji. Dzisiaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem komputerów, które polecam. Dość skromnie, ale tak wygląda sytuacja z dostępnością kart i to rzutuje po prostu na ofertę polecanych. tysiąc dwieście złotych tutaj bez większych zmian. Wcześniej był Athlon trzy tysiące G, teraz mamy dwa tysiące dwieście G E z tanią płytą główną w promocji, jak się nie mylę, M S I B czterysta pięćdziesiąt M A Pro, cały czas kosztującą sto osiemdziesiąt złotych, w zupełności wystarczą na do biurowego zestawu komputerowego, osiem gigabajtów ramu Patriot o pojemności dwieście czterdzieści gigabajtów i tani zasilacz S P C. Ten zestaw tak naprawdę kosztuje tyle samo, co w poprzednim miesiącu, tylko jak mówię, zmienił się procesor. dwa tysiące trzysta złotych. Propozycja dosyć nowa, ponieważ wcześniej był tutaj obecny G T tysiąc trzydzieści, ale w niższej cenie całego zestawu komputerowego, bo wtedy ten komputer kosztował tysiąc osiemset złotych, dzisiaj kosztuje dwa tysiące trzysta, ponieważ umieściłem dużo wydajniejszą kartę. E, oczywiście jest to zestaw do mniej wymagających tytułów, da się pograć też w te lepsze tytuły, bardziej wymagające, ale trzeba zdawać sobie sprawę, że konieczne będzie obniżenie detali. G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti oczywiście kiedyś kosztował, e, w granicach pięciuset złotych, dzisiaj trzeba zapłacić za niego tysiąc złotych, K F A dwa wczoraj był dostępny, oczywiście dzisiaj już go nie ma. Także G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti, bardzo fajna karta za około tysiaka. No, jeśli oczywiście ktoś myśli o nowym zestawie komputerowym, bo w przypadku używek można gdzieś tam spotkać R X-y chyba czterysta osiemdziesiąt czy G T X dziewięćset siedemdziesiąt w podobnej cenie do kwoty tysiąca złotych. Przynajmniej tak to wyglądało jeszcze dwa tygodnie temu. Reszta komponentów również budżetowa. Umieściłem tu płytę główną na chipsecie B pięćset sześćdziesiąt do i trójeczki, która jest w promocji dwieście dziewięćdziesiąt złotych, oczywiście z miejscem na dysk M dwa N V M E. trzy i pół tysiąca złotych bez większych zmian G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt, natomiast tej karty chwilowo brakuje. Być może pojawi się za tydzień w kwocie w granicy tysiąca ośmiuset złotych. Mm, no, także nie wiem, czy jest sens dopłacać do tej karty względem G T X tysiąc pięćdziesiąt Ti aż tyle pieniędzy. No bo i tak G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt nie pozwoli na specjalnie ciekawą rozgrywkę w tych, jak mówię, bardziej wymagających tytułach. No to jedziemy dalej, moi kochani. Jest na razie bardzo pięknie, bardzo dobrze, coraz lepiej. E, można się oczywiście z tego pośmiać, ale pięć tysięcy złotych i piąteczka dziesięć tysięcy czterysta F, Cruciale, niezłe pamięci, fajna płyta główna, tania, w dodatku dobrze działająca z i piątką i G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt w wersji Super O C. sześciogigabajtowa karta, no i proszę, już jej nie ma, wczoraj była, jak zwykle niespodzianka. Hmm, te niespodzianki są co miesiąc w tych polecanych, także muszę szybko nagrywać film, zanim już wpuszczę informację o tym, że polecane są gotowe na stronie, to ten film już powinien być obecny na również kanale TechLipton. Także dwa tysiące osiemset złotych, tyle musieliście zapłacić jeszcze wczoraj za G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt, ale prawdopodobnie te karty wywiało, więc są osoby, są, no nie powiem, że masochiści, ale naprawdę bardzo spragnieni kart graficznych, którzy kupują G T X szesnaście sześćdziesiąt za kwotę bliską trzech tysięcy złotych. No, szanuję. Szanuję, naprawdę szanuję. sześć tysięcy złotych, kontynuujemy ten żart o polecanych w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tym razem zestaw na lepszym procesorze i pięć jedenaście tysięcy czterysta F. Również dokonałem podmiany płyty głównej na taką schłodzoną sekcję zasilania. No i gigabajcik wleciał Radeon R X sześć tysięcy sześćset X T. Ostatnie sztuki za trzy tysiące sześćset złotych. Przypominam, że na premierę ta karta była tańsza o około tysiaka. Tak mniej więcej to wyglądało. Faktycznie można było tę kartę nabyć w samym dniu premiery i chyba jeszcze przez krótki czas kosztowała niewiele więcej niż M S R P. Także trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych czy trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych za gigabajta, rozbudowany układ chłodzenia. W zupełności poradzi sobie z tą kartą, ale jak mówię, cena jest iście wystrzałowa. Fera piąteczka, ponieważ procesor jest w wersji O M. sześć tysięcy złotych za zestaw komputerowy, który powinien, czy w ogóle bije do bram mainstreamu. siedem tysięcy złotych, nie ma dalszego zaskoczenia. Pozostajemy przy i piątce. Dokonałem znowu podmiany płyty głównej na jeszcze lepszą, jeszcze ciekawszą bazukę M S I. Sam ją użytkowałem przy i piątce i naprawdę fajnie to banglało. Również nie było problemów z ustawianiem pamięci operacyjnej na wysokim zegarze trzy tysiące sześćset megaherców C L piętnaście przy G I R jeden. Trzeba było tylko podbić, jak to wiadomo, napięcie System Agent. No i R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ti Ventus X trzy X O C. Ta karta kosztuje zaledwie cztery tysiące sześćset złotych, moi kochani, także wyjątkowa promocja na wersję L H R trzy tysiące sześćdziesiąt Ti.
E, na Black Friday trzy tysiące sześćdziesiąt Ti można było nabyć w kwocie trzech tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Tak. No i reszta zestawu bardzo podobna jak przy poprzednich propozycjach. Jeszcze raz podkreślam, kwota siedem tysięcy złotych. Tutaj nie uległa ona zmianie, ale to postaram się jeszcze zmienić. Zobaczmy, no w tym momencie siedem tysięcy sto osiemdziesiąt cztery złote, czyli jeszcze zestaw podrożał względem tej propozycji, e, z polecanych sprzed dwóch dni. Aż mnie bierze na smarkanie. E, fuh, chyba jestem sam zdumiony tym, co widzę. dziewięć i pół tysiąca złotych. E, uśmiecham się, ponieważ widzę i piątkę nowej generacji z tanią płytą główną M S I, ale w zupełności wystarczającą pod ten procesor. Obudowa Eclipse P trzysta sześćdziesiąt A, K F A dwa R T X trzy tysiące siedemdziesiąt za jedyne pięć tysięcy dwieście złotych. Więc jeżeli dokonujecie wyboru karty graficznej między trzy tysiące sześćdziesiąt Ti a trzy tysiące siedemdziesiąt, to uważam, że warto dopłacić jednak do trzy tysiące siedemdziesiąt. Te pięćset złotych. E, dziewięć tysięcy siedemset złotych za ten zestaw komputerowy, za zestaw z kartą, która jest rekomendowana głównie grze w tysiąc czterysta czterdzieści p. Także już całkiem sympatycznie. No i ostatni zestaw za dwanaście tysięcy złotych. Specjalnie podnoszę swój ton, ponieważ no, na ten zestaw na to zasługuje. W końcu mamy i siódemkę dwanaście tysięcy siedemset K F, nie żadnego R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, nie trzy tysiące osiemdziesiąt Ti jak dotychczas, czy trzy tysiące dziewięćdziesiąt, a R T X trzy tysiące siedemdziesiąt Ti. Oczywiście jest to karta prezentująca wydajność bardzo podobną jak R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, co nie zmienia faktu, że, e, również i tej karty brakuje, a wczoraj jeszcze była. Mm, no. I to jest chyba całe podsumowanie zestawów grudniowych. Co ja mogę Wam powiedzieć? Święta to trudny czas dla elektroniki i to pokazuje dostępność niektórych komponentów. E, a tym bardziej w sytuacji, kiedy kart jest tak mało, kiedy karty są mimo wszystko wyprzedawane w tak wysokich cenach. No, sytuacja jest wręcz absurdalna i jak ja to zawsze radzę, przed samymi świętami jednak wstrzymywałbym się z zakupami tak drogich komponentów. Bywa i tak, że już po nowym roku one potrafią kosztować mniej. Pytanie, jak na ceny wpłynie nowy system podatkowy, jak będzie wyglądała inflacja, co się stanie z kursem dolara. To wszystko oczywiście będzie miało niebagatelny wpływ na ceny, które ujrzymy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Także trzymajcie kciuki, by było lepiej i oczywiście widzimy się w przyszłym miesiącu. Mam nadzieję, że w trochę lepszych humorach. Pa, pa. Przepraszam za mój humor czy za moją szyderczość, ale naprawdę ciężko tutaj zachować powagę przy tak drogich komponentach.